Łąka kwietna łagodzi stres, tłumi hałas, oczyszcza powietrze, a leniwym na pewno spodoba się pomysł sporadycznego koszenia. Miejskie łąki kwietne mogą kwitnąć przez cały okres wegetacyjny, zależnie od wysianych gatunków. Można wysiać rośliny w taki sposób, aby czas ich kwitnienia nie zachodził na siebie, a najlepiej, żeby rośliny kwitły po sobie. Nie znajdziemy dwóch identycznych miejskich łąk kwietnych, ale dwa główne nurty, w których są one zakładane, możemy rozpoznać, przyglądając się nieco uważniej gatunkom roślin, które na niej dominują. Co w takim razie znajdziemy na łące jednorocznej?
Łąkę możemy nazwać jednoroczną, jeżeli rosną na niej głównie rośliny jednoroczne, czyli takie, które realizują swój cykl życiowy w ciągu jednego sezonu wegetacyjnego. To znaczy, że ich nasiona kiełkują na wiosnę, roślina rozwija się, zakwita i owocuje w ciągu jednego sezonu wegetacyjnego. Tak, żeby tegoroczne nasiona w przyszłym roku miały szansę wykiełkować. Gatunki jednoroczne, które możemy spotkać na miejskich łąkach kwietnych, to między innymi rumianek pospolity, mak polny, chaber bławatek, ostróżeczka polna, kosmos podwójnie pierzasty, len wielkokwiatowy czy żmijowiec babkowaty. Warto dodać, że dostępne pakiety nasion często stanowią mieszankę roślin jednorocznych i wieloletnich, dzięki czemu łąka w jednym miejscu może się zmieniać z roku na rok. Ale łąka jednoroczna może być również trwała, ponieważ odpowiednio dobrane gatunki będą się samoistnie wysiewać, a łąka będzie się odradzać z banku nasion, które zostały w glebie z poprzedniego sezonu. Trzeba wtedy jednak pamiętać o wcześniejszym odpowiednim przygotowaniu gleby.
Żmijowiec babkowaty, którego często spotykamy na miejskich łąkach kwietnych, nie jest rodzimym gatunkiem w Polsce, ale bardzo dobrze sprawdza się jako roślina nektaro- i pyłkodajna. Dodatkowo nasiona, pojawiające się późnym latem, żywią wróble, mazurki, szczygły czy dzwońce. Mak polny jako gatunek pyłkodajny przyciąga przede wszystkim dzikie pszczoły i trzmiele, dostarczając im cennego białkowego pokarmu. Chaber bławatek, żmijowiec babkowaty, słonecznik zwyczajny, rumianek pospolity i mak polny chętnie odwiedzane były przez pszczołę miodną, trzmiela kamiennika czy trzmiela rudoszarego. Z kolei rumianek pospolity również przez pszczolinkę pospolitą i lepiarkę wąskopasą.
Gatunki jednoroczne spełniają rolę stołu biesiadnego dla zapylaczy, ale mogą być wykorzystywane w inny sposób. Chaber bławatek jest nektarodajny, ale nie tylko służy on pszczołom jako źródło pokarmu. Również płatki jego kwiatów mogą stać się materiałem, który pszczoła z gatunku murarka makowa wyścieła swoje gniazda.
W jakim okresie możemy obserwować i korzystać z dobrodziejstw miejskich łąk jednorocznych? Łąki jednoroczne to typowe łąki letnie, na których najwięcej gatunków zacznie kwitnienie już w czerwcu, tak jak maki, chabry czy rumianki. Cieszyć oko mogą nawet do końca września dzięki między innymi żmijowcom czy kosmosom. A gdzie można zakładać łąkę składającą się z gatunków jednorocznych? Miejskie jednoroczne łąki kwietne rosną prawie wszędzie. Warunkiem koniecznym jest dobre nasłonecznienie. Łąka jednoroczna daje szybki efekt wizualny, więc doskonale sprawdzi się w miejscach reprezentatywnych. Szybki efekt i małe wymagania siedliskowe klasyfikują łąkę jednoroczną jako idealnego kandydata do urozmaicenia miejskiego krajobrazu. Pamiętaj, że łąka jest korzystnym rozwiązaniem dla Ciebie i środowiska.